Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Lilamu dwadzieścia siedem. No i dzisiaj kolejne sekrety z Brookhaven. Em, więc zaczniemy sobie od zespawnowania sobie jednego domku, no bo on nam jest potrzebny do pierwszego sekretu. Dokładniej bierzemy ten zabawkowy domek. Okej. Dobrze, robi nam się. No i patrzcie, to jest ten zabawkowy domek, albo bardziej jakieś przedszkole. I tu pod schodami macie tajną kryjówkę, ale to nie jest tak dużo. Tylko nie jestem pewna, ale to chyba było tak. To było w tej kuchni. Patrzcie, tu macie różne fajne jedzonka w kuchni. No i w lodówce bardziej. Tu macie czekoladę, tu też macie czekoladę, a chcecie więcej czekolady, to pokażę wam, gdzie więcej czekolady. Dobra, wchodzicie sobie najpierw tutaj. Um, czekajcie. No i może sobie wezmę śpiwór do tego, żeby było łatwiej. I będziemy teraz potrzebować. I będzie teraz. No i tu macie więcej z czekolady. Mimo że możecie ją znaleźć prawie wszędzie, to tu też możecie ją znaleźć i macie jeszcze tajne pomieszczonko w dodatku. <laughs> Więc chyba fajnie. Z czekoladą. A tu co, co? Wow. Dobra. Mm, idziemy do następnego mitu. Dobra, potrzebujemy kolejnego domku. E, dzisiaj sobie dużo trochę tych domków zrobię. Chyba trzy, nie jestem pewna. Em, a teraz tylko dobra, gdzie jest ten domek na farmie? Musimy znaleźć sobie domek na farmie. O nie, muszę czekać. Em, dwie, e, o, siedem minut, no prawie osiem minut. Kurczę, szkoda. No to em, wyjdę na chwilę z Brookhaven i zaraz. No okej, już jestem na Brookhaven. E, ro, e, e, teraz się robi. Em, tylko muszę jeszcze chwilkę poczekać, no bo jest ta piękna muzyczka. No okej. Teraz poszukamy sobie kolejnego miejsca na domek. No bo musimy zrobić sobie domek na farmie. Um, ok, tu jest. I w domku na farmie nie chodzi o żadne uprawianie rośliny, a właściwie to nie jest chyba nic związanego z, z roślinami, tak mi się wydaje. No bo do końca już zapomniałam, co, co to było, ale pamiętam, że coś tu trzeba było wejść do góry. Czekajcie. <laughs> O, dobra. Udało się tu wskoczyć, dobra. Ja się znowu się... Pff.
Dobra, weźmiemy sobie po prostu... Tu będzie tajne pomieszczenie. Weźmiemy sobie śpiwór i drabinę do tego. Może sobie drabinę już tutaj postawimy. Okej. Nie o to mi chodziło, ja cię kręcę. Dobra, tą drabinę sobie może weźmiemy. Stąd. Śpiwór też. Od nowa to zrobimy. Ja cię nie stawiaj tu śpiwora, tylko... O dobra, jest wreszcie. Wreszcie, nareszcie się mi to udało. Tralalalalalalalało. Okej. A tak, no nie! <laughs> Dobra, wracamy się, jak to zrobić. No dobrze, widzowie, udało mi się, nie uwierzycie, jak, jakie to było trudne, ale się udało. Użyłam śpiwora i drabiny. Em, I to jest takie jakby, to jest pod dachem ogólnie, to jest tu pod dachem. Bo jak się oddalicie, no to zobaczycie, że to jest pod dachem tego domku dużego. No i tu możecie sobie zrobić jakieś pomieszczonko. Tu macie kolejne <laughs> pomieszczonko. Zrobicie sobie tu... O, i macie jeszcze tu kawałek komina. Proszę. Okej, przejdziemy do następnego mitu, tylko stąd wyskoczę. I sobie od razu zniszczę ten domek. Jak wiecie, to, ym, to coś w szpitalu, to za rentgenem, no to to jest, no to to jest normalne pomieszczonko. Pewnie większość już z was to zna i nawet już to pokazywałam na jednym filmie y, ze sekretami. Tak, wiem, nie, musiałam po prostu gdzie, coś jeszcze wcisnąć, no bo nie, no bo po prostu chciałam dodać jeszcze jeden sekret chociaż. Um, Więc musimy sobie pojechać najpierw do szpitala, szybko do szpitala, do szpitala, do szpitala, do szpitala, do szpitala. Oj, chyba się pali, ale trudno tam. Ja nie jestem ze straży pożarnej, tylko jestem e, youtuberką i uczennicą szkoły podstawowej. Tak. Okej. Okay. Um, wchodzimy sobie tutaj za rentgen. Proste akurat to. Może sobie to zdejmiemy. Czy ja już się pomniejszyłam? Tak, pomniejszyłam się na najmniejsze. Patrzcie, tu macie, tu macie normalne biurko. Z jakimś krzyżem, oje!
Creepy. Ale pod biurkiem macie taką niebieską strzałeczkę. Klikacie w nią i, ta, i teleportuje was tutaj. I macie jeszcze taki dziwny ogień jakby ze sobą. I patrzcie, musicie stąd wyskoczyć. I płyniecie do albo tego, czekajcie, nie jestem pewna chyba. O tak, to to. No i patrzcie, tu macie kolejny guzik, który was teleportuje o tutaj. <laughs> No i to jest fajne do chowanego na Brookhaven, no bo patrzcie, jak, wie, jak, jak szukacz już wie, gdzie jesteście, no to możecie tam prze, przepłynąć szybko, no i sobie kliknąć to i się tu teleportować i gdzieś uciec. Całkiem fajne. Co to jest? A dobra, nieważne. Jakieś coś dziwnego, coś, coś dodali niedawno pewnie. Okej, przechodzimy do następnego miejsca. Teraz jedziemy do metra, a metro jest bardziej w tą stronę i troszkę mi się e, no odeszło od tego metra, więc musimy jednak iść do tego metra. Okej, i patrzcie. Mm. Tutaj normalnie macie metro, metro, wsadajcie, możecie sobie wsiąść, możecie sobie wysiąść, możecie sobie gdzieś pojechać. A, a wiecie, że możecie też wejść na metro? <laughs> W normalnym świecie byłoby to nielegalne, ale co mi z tego tam? Ja, my nie jesteśmy w, norm, w legalnym świecie, w normalnym świecie, tylko w Brookhaven. Więc dobrze, wskakujemy sobie na metro i to też jest dobra kryjówka do chowanego. Możecie się tutaj skampić, za, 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 zamienić się cał, cał, całemu na czarno, no i wtedy macie dobrą kampę. Mm, przechodzimy do następnego mitu. Teraz musimy mieć kolejny domek, no wiem. Dużo tych domków dzisiaj, aż trzy. Wow, w jeden dzień aż zrobiłam sobie, aż mieszkałam we trzech domach. O nie, muszę czekać jeszcze kilka sekund. No dobra, czterdzieści kilka sekund, no bo ciągle się to zmienia, więc nie jestem w stanie określić. Teraz już trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem. Dobra, to zaraz do was wrócę. No dobrze, już minęło. Teraz mm, mm, budujemy sobie o ten domek. No i w tym domku, wiecie, macie tu basen. Normalny basen jak basen, tylko na razie jeszcze bez wody. Pojaw się wo- Halo! Uf, moja woda. Moja woda żyje. Dobra, wchodzimy sobie do tego basenu. No i tutaj, no i tutaj macie coś podobnego, tylko że musicie postawić śpiwór. Kurczę, jak to trudno to zrobić. A, no jacie, gdzie ja jestem?
Dobra, to było chyba w tym rogu. Okej, patrzcie, teraz jesteście... O nie, to chyba było jednak w tym innym rogu. Albo gdzieś, albo coś ja pokićkałam. Tak, to było w innym rogu. O nie! <laughs> Chyba jednak muszę na chwilę stąd wyjść. Jakby help, help, help. Uff, uff, przeżyłam to. Dobra, to był chyba jednak ten drugi róg. A jak nie, no to najwyżej będzie obalony. Halo? Ja cię. Czemu wszędzie ja stawiam śpiwory? O. Chwila, coś chyba tam było teraz. Nie, nic nie było. Ja cię. Co, się, co się tu ze mną dzieje? Kurczę. Coś mi nie idzie. Może to był jakiś inny róg? Pamiętam, że gdzieś to było, ale gdzie? To nie wiem do końca. Mm, dobra, ja, ja sobie jeszcze tu popróbuję zrobić to, a do was zaraz wracam. No niestety, sprawdzałam to, no i raczej mit obalony. No chyba, że to ja coś źle robię. Jak coś, to trudno, ale wy możecie to też sprawdzić u siebie. No ale u mnie to nie wyszło zbytnio. <laughs> Okej, przechodzimy do następnego mitu. Jest znowu metro, więc idziemy sobie po kolejne metro. Ja cię ile tego metra. Dobra, dwa, to nie aż tak dużo, ale na serio, ja nigdy w życiu nie jechałam metrem, bo nie mieszkam w Warszawie, a w Brookhaven to nie wiem. W sumie Brookhaven to jest jeszcze drugi, d- drugie miasto, gdzie jest metro. W Polsce. To znaczy nie wiem, czy Brookhaven jest w Polsce. Ej, w sumie fajna zagwozdka, bo... Nie, Brookhaven nie jest w Polsce, no bo Brookhaven... W Brookhaven są po angielsku rzeczy raczej. Ale da się pisać po polsku. Um, I wpisywać w wyszukiwarce ciuszków. Dobra, um, teraz sobie wchodzimy tutaj do kabiny pilota. Ni- nigdzie nie będziemy jechać, ludziska, tylko postawimy sobie śpiwór i, z- i musimy się jeszcze zmniejszyć.
Okej, chyba, chyba, chyba bycie baby starczy. Ui, patrzcie, metro wcale nie jedzie tak na serio. Tylko to te się ruszają i zmieniają. A my sobie pójdziemy jeszcze. O nie, nie da się jeszcze dalej, kurczę. Ale możemy wyjść poza metro! Byłam poz... Byłam prawie przejechana przez metro. Ale szkoda. Pff, jak? Przecież my ciągle tu stoimy na tej stacji, ludziska, no co to jest? O, tędy się nie da wrócić. A! Na serio tu czuć, jakby się jechało. Dobra, ale teraz musimy wracać. Au, nie, nie da się wrócić. Jej! Wróciłam! Ja żyję! Wróciłam! Jej! Dobra, em, a to na, i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mity wam się podobały. No to pa, no to bajo!